Agata Szczepaniak, Maja Piaskowska. Ostatnio podczas międzywojewódzkich mistrzostw młodzików w Poznaniu trzecie i drugie miejsce w dwójce podwójnej. Ile lat ze sobą pływacie?
A to dopiero pierwszy sezon.
I tak od razu dobrze?
No tak.
W tamtym sezonie pływałyśmy, ale malutko na koniec sezonu.
Ale nie startowałyśmy jeszcze.
Miałyśmy startować, ale zawody zostały odwołane ze względu na złe warunki.
Mhm.
Ta dwójka podwójna to tak sam dla was sam raz taka osada, czy to pierwsze kochy za płoty dopiero? I dopiero się określacie?
Nam bardzo pasuje ta osada i w ogóle łódka.
No.
Dobrze nam się razem pływa.
Przepraszam, bo z trybun nie było widać dokładnie, która z was jest szlakową, a która nóżkową.
Ja jestem szlakową.
Aha, czyli tu rozumiem, że ty miałeś decydujący wpływ na losy rywalizacji.
Niby tak, niby tak, niby nie.
Która którą namówiła na tą osadę, a może kto inny was namówił?
Trenerka.
Trenerka bardziej. Ogólnie miałyśmy razem pływać i tak dobrze nam się razem pływa.
Nie byłyście zaskoczone? To drugie, trzecie miejsce w tym pierwszym roku startu?
Liczyłyśmy na to.
Byłyśmy bardzo dobrze przygotowywane przez trenerki. Miałyśmy bardzo mocne treningi, bardzo wymagające. No i jak widać, osiągnęłyśmy sukcesy.
Która trenerka jest taka wymagająca, że takie mocne treningi były?
Trenerka Larysa.
Naprawdę?
Tak.
No tak źle nie <laughs> groźnie nie wygląda. Na czym polegały te ciężkie treningi? To znaczy to dużo na wodzie, czy na siłowni, czy jeszcze coś innego?
Woda, siłownia, ergometr, wszystkiego po trochu, ale najwięcej wody.
No to najważniejsze.
No co najbardziej lubicie? Siłownię, ergometr, wodę, czy jeszcze jakiś inny trening?
Siłownię! Siłownię albo wodę.
No tak.
Jesteście wychowankami Trytona, czy skądś dotarłyście tutaj?
Ja przyszłam z Poznań RBW.
A mnie trenerka ściągnęła, bo to moja ciocia tak naprawdę. I mnie ściągnęła po prostu. Miałam też być w Poznaniu.
Ale zaczęłyście wszystkie, zaczynałyście od wioślarstwa.
Tak.
Ja zaczynałam od tenisa ziemnego i potem na wioślarstwo przeszłam.
A w szkole jak tam wam idzie? Nie pytam o wychowanie fizyczne, bo wiadomo, z automatu macie szóstki, nie?
Tak.
Do jakich szkół chodzicie?
A ja jeszcze podstawówka.
No dobrze, tylko wymieńcie te szkoły. <laughs>
A ja do liceum ogólnokształcącego na kierunek biologiczno-chemiczny w Swarzędzu.
O, to prymus rośnie. To już trudna, trudna klasa.
Tak. Ale dzięki trenerkom idzie to jakoś pogodzić z treningami, z nauką.
To tak poza treningami jakoś się ze sobą przyjaźnicie, kumplujecie, chodzicie, nie wiem, na lody czy na coś innego.
No, chodzimy, chodzimy.
Spotykamy się poza treningami.
Na zakupy.
Jakiś wypad na zakupy. <laughs> Właśnie.
Co ostatnio kupiłyście sobie tak?
Stroje na łódkę, na zawody, na Mistrzostwa Polski.
Okulary przeciwsłoneczne na przykład.
Pomogło coś?
Mhm. Finał A na Mistrzostwach Polski.
Może nie do końca udane, ale i tak jestem dumna z tego debla.
Dokładnie.
A w przyszłym roku jak ten debel będzie wyglądał? Będzie lepiej?
Może perłar?
Jeszcze lepiej?
Może.
Perła?
No, namawiamy trenerkę, bo chciałybyśmy spróbować. Jesteśmy bardzo zgrane na dwójce i mamy nadzieję, że nam wyjdzie.
Też będziemy trzymać za Was kciuki. Tryton powoli, powoli się rozwija, coraz mocniejszy. Nie tylko Staszek, nie tylko Ilia, ale także Maja Piaskowska, Agata Szczepaniak, dwójka podwójna, drugie, trzecie miejsce na międzywojewódzkich mistrzostwach województw.